To się wytnie. <laughs>
Dzień dobry, skarby, witam was w kolejnym filmie. Kochani, powolutku, małymi krokami przygotowuję się do wyjazdu na Cypr. E, wczoraj spędziliśmy z Jurim cały dzień, no prawie cały dzień, kilka ładnych godzin na zakupach, ale ja nie kupiłam sobie zupełnie nic. Potem byłam w second handzie, jest tego odcinek Second Hand Challenge, tam też w sumie nie znalazłam za specjalnych rzeczy. Dlatego, tak jak wam wspomniałam, wybieram się dzisiaj do Sugarfree, tam na pewno znajdę jakieś sukienki, a przynajmniej mam taką ogromną nadzieję. Słuchajcie, dzisiaj zapraszam was do dnia ze mną, do takiego znowu luźnego vloga, ale ostatnio moje luźne vlogi bardzo wam się spodobały, więc idę za ciosem. Na początku jadę z Jurim wybrać sukienki na wyjazd. W sumie no nie tylko na wyjazd, takie po prostu letnie, bo brakuje mi takich w szafie. Yuri będzie moim asystentem, ponieważ ja byłam wczoraj jego asystentką i świetnie się spisałam, nieskromnie mówiąc. Mam nadzieję, że on dzisiaj również się fajnie spisze. A potem, kochani, widzę się z moją Emis, Os i Ogi i idziemy sobie w ogóle chyba na sziszę, jeszcze tego do końca nie wiem. Miałam okazję poznać Osi jakiś czas temu przez Lukę, ale potem poznałyśmy się bliżej, ponieważ Osi brała udział w kampanii, którą organizowałam. Ostatnio wam mówiłam, że również zajmuję się kampaniami z influencerami i prowadzę swoją firmę. I słuchajcie, wtedy poznałyśmy się z Osi trochę bliżej, byłyśmy razem na Audio River, tam właśnie była Ogi, Osi siostra i moja Emi, i powiem wam szczerze, że no super się tam bawiłyśmy, fajnie się tak tam zbratałyśmy i postanowiłyśmy, że się spotkamy. Bardzo się cieszę, dawno dziewczyn nie widziałam, uwielbiam je, więc na pewno będzie bardzo fajnie i super, że się spotkamy jeszcze tak przed moim wyjazdem. E, także już nie gadam, nie przedłużam, bo się nagadamy standardowo. Ja sobie zawsze liczę, jak zaczynam do was mówić, to dwie i pół minuty na początku to ja zawsze muszę sobie pogadać. Także to już musicie się do tego przyzwyczaić, bo, bo to się chyba nie zmieni, ale <laughs> mam nadzieję, że was nie denerwuje moje gadanie. Zapraszam do subskrypcji mojego kanału oczywiście, do zostawienia łapek w górę, żeby mój film dotarł do jeszcze większej grupy odbiorców i zaczynamy tego vloga. To już też tradycja, że pokazuję wam outfit, ale robię to, ponieważ tak zawsze o niego pytacie, więc wolę wam pokazać. Ja już jestem ubrana yy, tak w sumie na wieczór, bo chyba od razu po wybieraniu sukienek pojadę spotkać się z dziewczynami. I mam na sobie topik z Zary, spodnie z second handu oczywiście, szpilkę z hodowli, buty z H and M-u i mini torebkę Vincent Rosette. No i tak. Stary generalnie znowu leży. W ogóle ten vlog jest identyczny, zaczyna się identycznie jak tamten, słuchajcie. Ja wam pokazuję, w co jestem ubrana, a po prostu Jurand sobie tutaj leży. Wstawaj, sukienki idziemy wybierać. A, tak jeszcze słuchajcie, na poprzednim vlogu również było tam pranie. Zdradzę wam sekret. Ono tam było, ponieważ są czyste rzeczy mojego chłopaka. Co ty robisz?
Ukrywam się.
Ale, kochanie,
Może się ukryję przed tobą i nigdy mnie nie znajdziesz pod tym pranie.
zapłakałbyś się, Jury, wiesz?
Pod tym pranie.
Zapłakałbyś się beze mnie, przecież ty mnie kochasz.
Kocham.
No to ruszaj dupkę, chodź.
Od życia cię kocham.
A weźmiesz to pranie, jak tak mnie kochasz nad życie? Czy będzie tak leżeć do usranej śmierci?
Pewnie. Jak, jak umrę, to sobie przypomnisz, powiesz, po co ja go męczyłam o to pranie?
Weź, Yuri, no nie wkurzaj mnie, no to już trzy dni tu leży.
Man.
Fajne masz spodenki. Kto ci takie ładne doradził?
Wow.
Chyba byłeś z jakąś świetną stylistką na zakupach.
Ja sobie kupiłem sam.
Będziesz dzisiaj moją stylistką?
Pachulska. Nie.
Ja bardzo lubię z Jurim chodzić na zakupy. Ale naprawdę bardzo lubię z nim chodzić na zakupy. On jest kochany, on zawsze mi tak doradza, pomaga.
Jestem uch. Jestem uch.
I bardzo mi się podoba, że też jest taki, że jak coś mi tam nie leży, to nie boi mi się powiedzieć, nie wiesz co Ewa, to nieładnie albo coś. Chodź, kochany, idziemy. Kochany, kochany, lecą z nieba, jak dawniej szampany.
Co ty śpiewasz za głupie piosenki?
Nie jest głupia piosenka.
Down, yeah. I've been feeling so, I've been feeling so down, yeah. Can you tell me why?
Muszę wam powiedzieć, że mój chłopak jest po prostu najlepszym kierowcą na świecie.
Lepszy od ciebie? <laughs>
Hmm, to zależy. Nie no, w dłuższych trasach na pewno jesteś ode mnie lepszy, bo wiesz, yy, jesteś taki bardziej wytrzymały, ja to się robię śpiąca i tak dalej. Ja to wiesz, Siedlce, Warszawa muszę się zdrzemnąć, no. A ty to tak dajesz radę, możesz całą noc nawet jechać i spoko. It's official.
Dobra, ja dobrze jeżdżę.
Całuj ręce.
Całe ręce mała.
Mm. Ale masz brudne ręce potem.
Nie, myłem po buzi.
Kiedy?
Moje baby.
Słuchajcie, jesteśmy tak podekscytowani oboje naszym, naszymi wakacjami, co? No niesamowite, po prostu ja to się jaram jak małe dziecko.
Jeszcze będzie niespodzianka w czwartek na moim kanale.
Będzie niespodzianka w czwartek na Jurija kanale, tak? Ja nie wiem, kiedy mój film wychodzi, więc nie, nie wiem, kiedy ten film wyjdzie. I już teraz wiem, że to będzie wyglądało tak, że będzie piątek, ja nie będę spakowana, będę jeszcze coś prać. Mysza, jaki ty jesteś agresywny.
Gdzież agresywny? Ludzie po prostu jeździć nie potrafią.
I słuchajcie, jeszcze dzisiaj chciałam zrobić jedną rzecz, ponieważ ostatnio Emi oddała mi taką moją czerwoną kurtkę jeansową. No i to jest tak totalnie nie mój kolor, nie wiem w ogóle co mi do głowy strzeliło, że sobie kiedyś taką kupiłam. Ale stwierdziłam, że skoro ma iść na straty i nikt w niej nie będzie chodzić, to słuchajcie, spróbuję wybielaczem zrobić nią tie-dye. Będziesz ze mną?
Tak.
Are you with me?
Jest.
Thank you. Wpadłam właśnie na genialny pomysł. Mysza,
No. Jaki?
ty mi wybierzesz sukienki.
Dobra.
Możesz mi wybrać trzy sukienki.
Ci kupić jeszcze.
Sama sobie kupię.
Dzięki Bogu. Się bałem.
Ty mi kupisz majtki do kostiumu, <laughs> będzie taniej dla ciebie.
Jezu! Cały czas coś chcesz ode mnie.
Broń Boże, ja...
Ja to przynajmniej za swoje kupuję. <laughs> Tak naprawdę za twoje kupowałem.
<laughs> Za moje kupowałeś.
No a jak?
O ty, ja to nawet nie wiem, bo ostatnio mamy jakoś bardzo wspólny budżet, więc ja nawet nie wiem, czy on za moje kupuje, czy za swoje.
Czy low budget.
Już po prostu co moje, to twoje, no.
No, to prawda.
Chyba że zacznę zarabiać bardzo dużo, to wtedy tak nie powiem.
Kupisz mi buty jakieś?
<laughs> Wtedy intercyza i ciśniemy.
Tak.
Nie no, żartuję, kochanie.
Zabiorę ci kamerę, nie będziesz miała czym nagrywać.
Ale to jest też moja kamera.
Nie.
Tak, wspólnie kupiliśmy ten aparat. Nawet powiedziałabym finansowo, że pół na pół go kupiliśmy.
Nie. Nie, nie przypominam sobie.
A nawet śmiem twierdzić, że ja miałam większy udział.
Mhm. Jasne, jasne.
No tak.
Ewa, proszę cię.
No co, co? Taka jest prawda.
Kto pierwszy nagrywał? No.
A, ale co, jaki ma związek, kto pierwszy nagrywał z tym?
Nieważne.
Bo Yuri, słuchajcie, on jest taki śmieszny, bo on niby wie, jak ja się ubieram. No i jakby żyje ze mną, wie, jaki mam styl i tak dalej, ale zawsze jak coś chce mi wybrać, to po prostu tak totalnie nie trafia w mój gust. Ostatnio jak mi kupiłeś tą bluzeczkę w Primarku, jak byłeś w Berlinie z Luką, to Yuri taki szczęśliwy wrócił mi tak dalej tą bluzeczkę, tak spojrzałam i tak sobie myślę, Boże, czy w ogóle kiedykolwiek w życiu on mnie widział w takiej bluzce.
<laughs> Ładna, no.
Ale dam w prezencie mojej Emi tą bluzeczkę, bo ona będzie w niej ślicznie wyglądać, więc prezent, prezent, zostaje w rodzinie, zostaje, także wszystko git. Słuchajcie, dojeżdżamy.
Gdzie jest ten?
Co?
Gdzie jest ten sugar?
Sugar?
No właśnie nie...
Sugar mama? Sugar daddy, tutaj.
A, ta, dobra.
Proszę, wybieraj, książę. Nie tańcz, tylko wybieraj mi sukienki. No, pokaż.
Tak.
Naprawdę?
No.
Tak dla mnie? Bo jest bardzo ładna, ale tak.
No. Ładna. Myślę, że tak właśnie.
Dobra, y, słuchaj. Ja wyłączę kamerę i ty wybierzesz mi trzy i ja sobie wybiorę trzy, okej?
Dobra. Okej.
Zgadzasz się? Już się stresuje, już nie wiem, w ogóle zgłupiał.
Tak. <laughs> A ta jaka ładna, zobacz.
<laughs> Ale ja chcę sukienkę na wakacje, a nie na chrzciny.
Śliczna. Ale właśnie mówię, że śliczna jest ogólnie. Ja mam trzy. <laughs> Szybko mi poszło. Długo ci się zeszło. Ja już odpoczywam. No. Pierwsza stylizacja.
Śliczna, tylko troszkę za duże na mnie.
I warto było chudnąć, tak?
Ale ładną mi bardzo wybrałeś, tylko jest za duże.
Prawda?
Czy widziałeś mnie kiedyś w tym kolorze?
Nie widziałem, ale byłem ciekaw. No za krótkie nogi trochę masz.
No wiesz?
No tak. Moim zdaniem bardzo ładna.
A co?
No pierwsza propozycja twoja lepsza od mojej.
Nowa dostawa?
No i żadna z moich nie, nie weszła, to w skład.
Nie, ale wezmę sobie tą, co mam, tylko w innym kolorze, bo mi się bardzo podoba.
Jeśli siedzimy już tutaj godzinę.
Wiem, nie wiem, czy ta, czy ta.
Szluka zdąży przyjść.
Pomarańczowa czy różowa?
Różowa.
Luka? Ta pomarańczowa? Pamiętasz? Czy ta?
No, ta, różowa,
Ta.
Różowa, tak.
różowa. Znaczy to są dwie inne jakby na inne oka.
No właśnie.
Tamta jest bardziej elegancka, ta różowa.
Nie wiem, czy... A ta jest taka w sumie, że mogę sobie w niej wyjść.
No.
No i po zakupkach jesteśmy. Cztery sukieneczki z tyłu. Pokażę wam, jak wrócę do domku i już jest ze mną moja najdroższa. I on też najdroższy.
Tak, jeszcze raz zapytam, Yuri, kochasz mnie?
Tak.
A to było bardzo nieprzekonujące.
Ale tak powiedz jak, no właśnie, <laughs> kurwa. Przepraszam, próba generalna wyszła zajebiście, a tutaj w ogóle, nie wiem. On się speszył przed kamerami, on wiecie, on, on dopiero zaczyna w internety, nie, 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 nie.
Tak. Tak, tak, tak. Nie wie, jeszcze nie potrafi uczuć swoich, nie potrafi się po prostu otworzyć.
Speszył się. Tak, dokładnie. <clears throat> Jeszcze raz.
Kochasz czy nie?
Bardzo.
<laughs> Dalej.
Nie, nie, nie.
Dalej nie.
E, trzy razy nie.
Więc tak, jedziemy do domu. Spodobały mi się takie bardzo eleganckie sukienki, więc oczekuję, że na wakacjach zostanę zabrana do jakiegoś pięknego miejsca, żebym miała okazję je założyć. No zabierzesz mnie czy nie, no?
Jak gdzie?
Dobra. Kończymy.
To się wytnie.
Wybrałam dwie takie mega eleganckie sukienki, ale zobacz, ta mi się strasznie spodobała.
Oj, cudowna.
Piękna, co? I pani mi właśnie fajnie doradziła, że jeżeli na przykład, wiesz, bo ona jest taka bardzo wieczorowa przez swoją długość, że można ją skrócić i że też wtedy wygląda bardzo fajnie.
Cudne.
Mamy incepcję.
Patrz, takie spotkanie.
<laughs>
<laughs> Vlog we vlogu.
Bo ja opowiadałam o was dzisiaj na moim kanale. Ja już zrobiłam wstęp, rozumiecie?
A, okej. Dobrze, żeby nie było.
<laughs>
Dobrze, czyli odłożyć teraz mój aparat, dobrze?
To jest Osi, a to jest... Oh yeah, Chica!
<laughs> Ja jestem przygotowana, żeby być na vlogu.
<laughs>
Pokazuję wszystkie swoje najlepsze atuty.
Jesteś gotowa? <laughs> No ja widzę właśnie. <laughs> Mówiłam wam, że będzie śmiesznie. Powiedziałam. Bo opowiadałam o tym, że byłyśmy na Audio River i tak się zbratałyśmy.
A, się, my, my na
Miałyście wstęp.
Potrzebne są takie wyjścia.
tym Audio River się zbratałyśmy, pokłóciłyśmy.
W tym roku.
Ja, to znaczy ja i Osi.
Tak, Boże, jak one się tak śmiesznie kłóciły, ale urocze, jak siostry się kłóciłyście.
No, no właśnie, ja nie wiem, czy to tak śmiesznie.
Ja chciałam ją zabić.
Tego nie wybaczyłam.
A potem ja się pokłóciłam z Jurim i Ogi musiała słuchać całą noc. Całą noc Ogi musiała słuchać o tym, jak ja na niego narzekałam. A on był w drugim pokoju i się śmiał. I ja po prostu wtedy myślałam, że ja umrę i że go zabiję. On był z Luką, a ja byłam z dziewczynami.
Pamiętam.
Biedna, a Ogi do mnie mówi tak: Ewa, mów, będzie ci lepiej, a ja... <laughs> Chciałam, żebyście jeszcze zobaczyli, jaka Osi jest piękna na żywo, to znaczy to będzie w, w kamerze, ale jakby nie na zdjęciu.
No,
Także mam dzisiaj wieczór z takimi dwiema pięknymi kobietami.
no czyli trzy piękne kobiety.
Będziemy, będziemy palić sziszę. Zrobię wam przebitki.
Jest romantycznie, mamy tutaj świeczkę i mamy tutaj romantyczny żel antybakteryjny.
Takie czasy.
A ja...
Czyste, czyste rączki są.
A ja myślałam, że to już zmywasz do paznokci. Bo to tak wygląda.
Ale ja nawet wiem dokładnie, o którym zmywaczu mówisz.
No bo jest takie...
Zmywacz, ten zmywacz ma taką koronę.
No tak, tak.
Ale to prawda jest.
Ja myślałam, że to jest ten zmywacz i chciałam się was zapytać, dziewczyny, co wy zwariowałyście, że wiecie, zmywacz do paznokci, kurde, na stole.
Girls night.
Girls night. Dziewczyny mnie zabrały do tego miejsca, bo ja go nie znałam.
Jesteśmy z Idu, to siadamy właśnie tam. To jest nasza taka jakby budka, więc wiecie, jak będziecie, to nie siadajcie.
<laughs> Nie zajmujcie miejsca. Nie, ale super tu jest.
Ale naprawdę jest super klimat. Ale ta shisha, wow.
Zaraz spróbuję. Mam nadzieję, że nie zacznę kaszleć jak amatorka. Nie będziecie się ze mnie śmiały?
Ja niedawno się do, dowiedziałam o tym, że to nie jest tylko, wiesz, um, water vapor, czyli para, tak?
Ty...
Idu ci to powiedział.
No, tylko jest tytoń.
No ja nie wiedziałam.
Więc ja cały czas myślałam, że to jest takie fajne, super. A teraz jak już wiem, że to nie jest takie zdrowe, no to wiesz, teraz od czasu do czasu.
Oj, dobra, ale y, wszystko z głową, słuchajcie, i można.
No oczywiście, oczywiście. Tylko że wiesz, ja myślałam, że fajna <laughs> para. Ale jak będziesz kaszleć, to od, od razu rób tak.
No. Dobra, dobra. Wezmę chusteczkę.
Bo wie, wiesz, jaki to teraz jest świat.
No, no chodź, chodź, chodź.
Ogi mnie uczy jak przez nos.
No.
Spróbuj, spróbuj.
Ja mam strasznie małe dziurki w nosie.
Wdech buzią.
Wróciłam do domu i... <laughs> Ale co ty chcesz? Pić, tak? Wodę z kranu? Tak jest rozpieszczony gnojek. Masz. I tak to u nas wygląda, słuchajcie. Poziom rozpieszczenia kota level hard. Mówiłam wam o tej kurtce dzisiaj rano, że zamierzam z nią zrobić właśnie coś takiego i zrobiłam i wydaje mi się, że wyszło mega. Jeszcze muszę ją wrzucić do pralki, ale kolor mi się oporowo podoba. Super jest, naprawdę. Ja się będę z wami już żegnać, lecę zaraz pod prysznic. To był naprawdę cudowny dzień spędzony w gronie super ludzi. Bardzo się cieszę, że zobaczyłam się dzisiaj z dziewczynami. To jest niesamowite, jaki my mamy taki podobny po prostu, podobną energię i podobny vibe i naprawdę super było. Mam nadzieję, że trochę tej pozytywnej energii udało mi się wam przekazać dzisiaj. Przed nami vlogi wyjazdowe z Cypru, z naszego wspólnego wyjazdu. Nie mogę się już doczekać, naprawdę. Teraz planuję nagrać dla was Q and A, więc jeżeli macie do mnie jakieś pytania, to zapraszam serdecznie do komentarzy i tam możecie mi te pytania zadawać, a ja na pewno na nie odpowiem. Jeszcze zrobię pewnie pytanie na Instagramie, żeby było ich troszeczkę więcej. Czekajcie, muszę Będżurkowi zgasić wodę, bo już się książę napił. Czy mój syn jest nawodniony odpowiednio? Ja nie wiem, po prostu rozpieściłabym na śmierć. Mm. Życzymy wam cudownego wieczoru i...
Pozbierasz kupę po kocie.
O Juri, no, takie chciałam ładne pożegnanie, a ty mi tu skoku pupie, no.
To jest real life, kochanie.
Całujemy was, skarby, buziaczki. Widzimy się w kolejnym filmie.